Ja ci mówię, co się kurwa gapisz? No i to co, pomimo, że jesteś mniejszy, że powiedzmy jesteś niedoświadczony, to nadal możesz wyjść z założenia, a co mi kurwa zrobi? I powiedzieć mu, no co kurwa cwelu, solo? To jest miód na uszy właśnie tego patusa i ruszy na ciebie, ruszy na ciebie. I teraz jest tak, albo ruszy na ciebie tak na pełnej bujance, bo jest taka opcja, albo powiedzmy coś tam liznął, ruszy do ciebie z gardą i będzie chciał za chwilę ciosy wyprowadzać. Musisz zachować dystans około 3 metrów. Około 3 metrów, żeby też nie było za dobrze. I nagle robisz sytuację, która odwraca losy konfliktu. Robisz tak, tak, wyciągasz gaz na niedźwiedzie i w momencie, kiedy chłop cię raszuje, pewnym na wykroku, pewnym ruchem pacyfikujesz oponenta. Rzucasz, rozpylasz mu, teraz akurat gaz żelowy, bo wziąłem tutaj taką poprawkę, że być może solówka może się odbywać pod wiatr i w momencie, kiedy rozpylisz gaz, dostaniesz tym gazem w twarz. No i tak szczerze sam siebie znokautowałeś. W momencie, kiedy go traficie, no to wiadomo, że cała fiołka leci mu na mordę. Podbiegacie szybko. Trzy buty w schaby. Trzy buty w schaby. Chłop tam wije się z bólu. Spadacie na niego jak chuj na mariolę. Jeszcze dwa razy, dwa razy w brzuch, dwa razy w głowę. Dwa razy w brzuch.